Ważna wiadomość dla wszystkich nas. Siergiej Cichanowski, mąż Świetłany Cichanowskiej, jest na wolności. I o tym pisze prasa. O tym mówią w opozycji białoruskiej, w siłach demokratycznych białoruskich. Pięć lat więzienia, pięć lat tortur. Dziś możemy go zobaczyć. To ważne. Ważne, że żyje. Mury runą i pogrzebią stary świat. To piosenka, która stała się symbolem protestów dwa tysiące dwudziestego roku, zapamiętana przez większość Białorusinów. Proszę o polubienie tego wideo, zostawienie komentarza, a także o wsparcie naszego zespołu darowizną. Wasza solidarność jest dla nas bardzo ważna. Ale ważne jest, aby zrozumieć, że represje w moim kraju wciąż trwają. Co dzieje się w więzieniach na Białorusi? To co najmniej tysiąc trzysta, tysiąc trzysta co najmniej więźniów politycznych w więzieniach Łukaszenki na Białorusi. Dziesiątki z nich przetrzymywane są w reżimie incommunicado, w całkowitej izolacji, bez możliwości kontaktu z rodziną, bez adwokata, bez opieki medycznej, bez listów. Pełna izolacja od świata zewnętrznego. Miesiącami, latami ludzie siedzą w takich warunkach. Czy możemy to wyobrazić, jak człowiek czuje się psychicznie, kiedy siedzi latami bez jakiejkolwiek komunikacji ze światem, z ludźmi? I to się dzieje dziś, właśnie w ten moment, kiedy mówię to dla Państwa, na Białorusi, w więzieniach na Białorusi. Zapomniana Białoruś. Nikt nie wspomina. A nam ważne, ważne, żeby pamiętaliśmy. My walczymy, my dalej kontynuujemy naszą walkę w podziemiu, z zagranicy. Apelujemy do naszych partnerów, przygotowujemy materiały. Nam ważne jest wasze wsparcie. Niedawno dwie kobiety w wieku trzydziestu dziewięciu i czterdziestu pięciu lat zostały zwolnione z więzienia. Łukaszenka rzekomo wypuścił je przed terminem. Wkrótce potem obie zmarły. Łukaszenka doprowadza ludzi do śmierci. Niedawno po powrocie na Białoruś z Polski do aresztu trafiła sześćdziesięciosześcioletnia kobieta chora na raka za polubienia w internecie. Po prostu wideo. Wypuszczono ją po kilku dniach w areszcie. Zmarła.
Более чем два с половиной года последних я не получал никаких абсолютно новостей, ни писем от своих родных.
Ponad dwa i pół roku w ostatnim okresie nie dostawałem absolutnie żadnych informacji, nie dostawałem listów od rodziny.
Ко мне не допускали ни защитников, ни адвокатов.
Nikt do mnie nie był dopuszczany, ani obrońcy praw człowieka, ani nie byli dopuszczani adwokaci.
И, соответственно, я находился в полной изоляции, в полнейшей изоляции.
Byłem absolutnie w pełnej izolacji.
Na wolność wyszło czternastu więźniów politycznych. Dziewięciorga z nich to obywatele Unii Europejskiej i Japonii, a pięć to obywatele Białorusi. Ale co najmniej, powtórzę to jeszcze raz, żeby zapamiętaliśmy, tysiąc trzysta nadal przebywa w więzieniach reżimu. Każdego dnia pojawiają się nowe zatrzymania. W ciągu dwóch tygodni przed uwolnieniem czternastu więźniów politycznych razem z Sergiejem Cichanowskim dowiedzieliśmy się o kolejnych czternastu osobach skazanych z powodów politycznych. Dosłownie dwa tygodnie przed zwolnieniem czternaście usłyszało wyroki polityczne. Po uwolnieniu Cichanowskiego dwudziestego pierwszego czerwca usłyszeliśmy o co najmniej sześciu Białorusinów skazanych w procesach politycznych. W więzieniach ludziom nie tylko grozi się, ludzi się tam zabija. Co najmniej siedem osób zginęło w więzieniach. Niedawno opublikowano nowy raport przygotowany przez Międzynarodowy Komitet do Spraw Badania Tortur na Białorusi oraz Centrum Praw Człowieka Wiasna na temat okrucieństw w kolonii karnej numer siedemnaście w Szkłowie. A to jest miasto, rodzinne miasto Łukaszenki, Szkłow. Z raportu wynika, że więzień polityczny Witold Aszurak został śmiertelnie pobity przez strażników. To jest człowiek honor dla narodu białoruskiego. To bohater dla nas wszystkich. Takich bohaterów są tysiące, dziesiątki tysięcy.
Ty zdechniesz tutaj, nie wyjdziesz stąd nigdy.
Когда? Это мне говорили эти сотрудники в погонах.
To właśnie mi mówili ci w pagonach.
Demokratyczne siły Białorusi po raz pierwszy w historii mają swoje instytucje. Światłana Cichanowska, prezydent elekt, Zjednoczony Gabinet Przejściowy jako organ wykonawczy i Rada Koordynacyjna jako organ przedstawicielski sił demokratycznych, wybrany w bezpośrednich wyborach online w maju zeszłego roku. Ogromna liczba inicjatyw i organizacji współpracuje z tymi instytucjami. Niezależne media, centra analityczne. Proszę o polubienie tego filmiku i zostawienie komentarza. To naprawdę pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób. Również proszę o wsparcie darowizną. Wasze wsparcie ma znaczenie. Q R kod można zobaczyć na ekranie. Ale na Białorusi niestety wszystkie niezależne media zostały zlikwidowane. Wszystkie opozycyjne partie polityczne zostały zdelegalizowane. Zlikwidowano ponad tysiąc dziewięćset organizacji pozarządowych. To ponad połowę. Ale walczymy dalej. W podziemiu na Białorusi i na emigracji.
Я всегда очень верила, что мой муж жив, что он не сломлен.
Tak, to prawda.
Я знала, что он очень сильной натуры человек.
Wierzyłam, że mój mąż żyje, że nie został złamany. Ja wiedziałam, że on ma bardzo silną naturę, że to mocny człowiek.
И вы же понимаете, что когда твой родной человек в тюрьме, ты каждый день живешь с этой болью.
Wiedziałam równocześnie, że jeżeli on jest w więzieniu, każdego dnia żyje z bólem i ten ból zamieniam w energię.
И превращаешь вот эту боль в энергию, которая тебе не дает возможности остановиться.
Energia, która nie pozwalała mi się zatrzymać.
Сергей — это моя личная боль. Сейчас это моя личная радость тоже, да, от освобождения там еще тысячи людей.
Siergiej to była moja, to był mój osobisty ból, a teraz jest to moja radość, ale równocześnie wiem, że tysiąc ludzi wciąż znajduje się w więzieniach białoruskich i ich trzeba uwolnić.
Тысячи людей сейчас находятся э, в белорусских тюрьмах, которых нужно освобождать. И я настолько рада, что Сергей вышел, несмотря на очень э, тяжелые Физическое положение мы видим, как Сергей похудел, он истощен, но он готов сразу ринуться в борьбу, сразу вносить свой вклад в наше демократическое движение, потому что за остальных политзаключенных, за независимую Беларусь.
Tak bardzo cieszę się, że wyszedł Siergiej, Niezależnie od bardzo trudnej formy fizycznej, w której jest, proszę zobaczyć, jak bardzo stracił on na wadze, ale on jest gotowy rzucić się od razu do walki. Jest gotowy, żeby od razu swój wkład robić w nasz ruch patriotyczny, ze względu na to, że trzeba walczyć o niezależną Białoruś i innych więźniów.
Czy miał?
Jedna z więźniarek politycznych zwolnionych tym razem, Natalia Dulina, którą znam osobiście, była docentką na Mińskim Państwowym Uniwersytecie Lingwistycznym języka włoskiego. Opowiadała, że w chwili zwolnienia nie wiedziała, dokąd ją wiozą. Podszedł do niej na zastępca naczelnika kolonii i zapytał, czy przyznaje się pani do winy? Odpowiedziała: nie, nie przyznaję się. W takim razie na rozstrzelanie, powiedział zastępca szefa kolonii karnej. Założono im czarne maski, czternastu osobom, bez otworów na oczy i wsadzono do autobusu. Wieziono ich w nieznanym kierunku. Obywatel Łotwy, który również został uwolniony, mówił, że był przekonany, iż jadą na egzekucję.
Мы сидели в автобусе, четырнадцать человек с мешками на голове.
Byliśmy w autobusie, było to czternaście osób z workami na głowach.
Открывается дверь автобуса, и э, на английском языке дипломат говорит: э, вы находитесь под защитой дипломатической миссии США, э, вы можете снять э, мешки, и вот вода, вот печенье, вот конфеты.
Otwierają się drzwi autobusu i po angielsku dyplomata mówi: znajdujecie się pod ochroną misji dyplomatycznej Stanów Zjednoczonych. Możecie zdjąć te worki. Tutaj jest woda, cukierki, ciasto.
Сейчас мы еще на территории Беларуси, и буквально э, сейчас вы должны спокойно сидеть в автобусе, мы проедем границу, и там уже вам окажут помощь.
Jesteśmy jeszcze na terytorium Białorusi. Teraz powinniście spokojnie siedzieć w autobusie, przejedziemy przez granicę i tam dostaniecie pomoc.
Ale w celi panu powiedzieli, jak pan był, czy, czy, czy do, zaprowadzili do autobusu, dopiero w autobusie pan się dowiedział, czemu to wszystko służy?
Только в автобусе на границе я узнал, что нас освободили.
Dopiero w autobusie, na granicy, dopiero wtedy dowiedziałem się, że zostaliśmy uwolnieni.
Но разговоры о том, что нас могут освободить,
Potrzebujemy solidarności ze strony naszych partnerów. Potrzebujemy solidarności Polski i Polaków. Dziękujemy Wam za to. Potrzebujemy europejskiej solidarności. Nam ważna jest większa presja na reżim Łukaszenki. I potrzebujemy sprawiedliwości. Łukaszenka musi odpowiedzieć za zbrodnie przeciwko ludzkości, których się dopuszcza. To największe represje w Europie od dziesięcioleci. Zwracam się do wszystkich polityków w Polsce. Wspierajcie nas. Łukaszenka musi odpowiedzieć za zbrodnie wobec narodu białoruskiego i ukraińskiego, narodów europejskich. Jeśli nie będzie sprawiedliwości, trudno będzie nam wierzyć w demokrację. W Międzynarodowym Trybunale Karnym rozpatrywany jest wniosek rządu Litwy o zbrodniach przeciwko ludzkości popełnionych wobec narodu białoruskiego przez reżim Łukaszenki. Nasz zespół, Narodowy Zarząd Antykryzysowy, przygotował i przekazał odpowiednie materiały stronie litewskiej. Opracowaliśmy strategię prawną razem z Ministerstwem Sprawiedliwości Litwy. W Międzynarodowym Trybunale Karnym znajdują się także dokumenty przygotowane przez nasz zespół, Narodowy Zarząd Antykryzysowy, dotyczące nielegalnego wywozu ukraińskich dzieci z okupowanych przez Rosję terytorium Ukrainy do Białorusi lub poprzez Białoruś do Rosji. To decyzje które były podjęte osobiście przez dyktatora Łukaszenkę. Niedawno podczas sesji Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy ten właśnie punkt z mojej inicjatywy jako członka delegacji Demokratycznych Sił Białorusi oraz członka wybranej Rady Koordynacyjnej Białorusi został włączony do rezolucji Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Powstaje specjalny Trybunał do Zbrodni e, agresji przeciwko Ukrainie. W dokumentach Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy wskazano, że tak zwane kierownictwo Białorusi ponosi odpowiedzialność za udostępnienie terytorium dla agresji. Również inicjowałem to w Strasburgu podczas posiedzenia Zgromadzenia Parlamentarnego i to zostało wpisane w odpowiednią uchwałą, rezolucją Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Nie można popełniać tak ogromnych, strasznych zbrodni w dwudziestym pierwszym wieku i pozostać bezkarnym. Mam wielką nadzieję, że uda się nam osiągnąć odpowiedzialność Łukaszenki za jego zbrodnie. Ale wasze wsparcie, wsparcie partnerów europejskich jest tu bardzo ważne, strategicznie ważne. Wspierajcie to wideo lajkami, wspierajcie nas darowiznami, nasz zespół Narodowy Zarząd Antykryzysowy. Mamy zespół prawników, którzy od lat pracują nad tym, by doprowadzić do najważniejszego, do zmiany w naszym kraju. Ale demokracja nie zwycięży, dopóki nie nadejdzie sprawiedliwość. Żywie Białoruś i niech żyje Polska.